Siemanko, to ABS, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie stare pikolaki od Hestii. Tak wygląda pierwsza paczka Super Piccolo oraz Mini Korsarze od Hestii. Dwa efekty, zobaczymy, o co tu chodzi, bo szczerze mówiąc żadnych z tych pikolaków nie miałem, więc pewnie dla wielu z was jest to odcinek nostalgiczny, jednak dla mnie średnio, bo kojarzę pikolaki od Hestii totalnie z inną grafiką. Również z tego typu twarzą, lecz trzymającą jeszcze petardy w rękach. Tak mi się wydaje, tak jak pikolaki od Hestii kojarzę. Jeśli wiecie, o czym mówię, dajcie znać w komentarzu. A my sobie dzisiaj sprawdzimy takie wspominki od Hestii. Tak jak już powiedziałem, mini korsarze mają z tyłu logo i niewiele informacji, jak to NWP, kod produktu K0202A, 20 sztuk, dwa efekty, NWP, znaczek i krótka instrukcja, jak tego używać. I to naprawdę krótka i mało treściwa w porównaniu z tym, co dzisiaj znajdziemy na petardach. A tutaj mamy Super Piccolo i tutaj jest taka ciekawostka, bo tutaj jest naklejona etykieta. Naklejona karteczka już z CE. CE 30 sztuk, 6,9 grama. Wydaje się być to sporo, jak na 30 sztuk i na takie małe opakowanie. Nie wiem, czy tu się wszystko zgadza z tą karteczką, ale zobaczymy, zobaczymy. K0201, klasa F2, rok produkcji 2008. Więc jest to staroć, naprawdę staroć za czasów NWP, ale no jak sami widzicie, no jest to po prostu nalepiona nowa etykieta, żeby po prostu sprzedać to jeszcze w czasach, kiedy NWP już schodziło z rynku. Także otwieramy sobie obie paczki. Kto by się spodziewał? Pikolaki wyglądają jak pikolaki, a jak wyglądają korsarze? Pewnie również jak pikolaki, ale większe. <laughs> Tak jak myślałem, większe pikolaki oraz małe pikolaki. Także odpalamy sobie pierwszą sztukę. Zaczniemy od Super Piccolo, które na pewno nie ma takiej gramatury, jak podaje producent na tej etykiecie nowej. No, średnio, średnio. No tutaj nie muszę raczej dużo mówić, no. Strzela to jak strzela, czyli jak pikolak, no. Największym plusem tego jest to, że ten produkt jest stary i że pachnie siarką. <laughs> Jakby zapach siarki to myślę, że dla wielu ludzi bardzo nostalgiczna rzecz. Zobaczymy te mini korsarze, o co chodzi z dwoma efektami. Widzę tutaj dziurki w korpusie, więc podejrzewam, że to może się kręcić. Może to być ala bączek przy okazji petardy. Zobaczymy. Tak.
Bardzo fajne, szkoda, że nie mam tu takiego podłoża, żeby to się zakręciło. Tego nie przewidziałem. Zobaczymy, zobaczymy. Weźmiemy, rzucimy sobie na jakby prostszy teren. Może tutaj coś nam zrobi. Ale no i tak mi się podoba, bo niestety aktualnie mamy bardzo mało petard, które mają więcej efektów. Wiadomo, flara, ale no flara jest takim czymś typowym. Czasem występuje ten pisk i nic więcej. Kiedyś były petardy z cracklingiem, tutaj mamy petardki z bączkiem. Połączenie wszystkiego w jednym. Wiecie na pewno o co chodzi. Teraz jest tego niestety trochę mniej, co mnie trochę boli, bo osobiście bardzo lubiłem petardy z piskiem na przykład, a wychodzi ich coraz mniej, więc szkoda. Zobaczymy, czy tutaj się trochę pokręci. Jest, kręci się. Wiadomo, że to jest bączek bardzo krótki, ale fajne światełko, po nocy musi wyglądać ciekawie. Moim zdaniem, no nie oszukujmy się, ten produkt kosztował kiedyś grosze. I to nawet nie metaforyczne grosze, tylko po prostu kosztował grosze. I kupujesz sobie kilka takich paczek i masz świetne słoneczko z bączko petard, z bączko pikolaków. Bardzo mi się podobają te mini korsarze i myślę, że jak mi się uda kiedyś dorwać więcej, to chętnie zrobię z nich jakieś słoneczko takie po nocy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale myślę, że może być ciekawie. Aktualnie no takie petardy głównie z rąk prywatnych za trochę więcej niż kiedyś kosztowały. Nie oszukujmy się. A pikolaki jak to pikolaki. Mocą mnie porywają. Efektami już może trochę bardziej. Bardzo mi się podoba to połączenie efektów. Pamiętam jeszcze, nie wiem jak one się nazywały. Zaraz dam znać. Pamiętam jeszcze takie petardy od Superpowera. One były większe, one były wielkości takich normalnych korsarzy. Typu tam te takie JC04, te korsarze niebieskie od Jorge, czy jakiekolwiek inne korsarze po prostu duże. I były od Superpowera i również miały bączek chyba. Również miały wersję, jakby efekt bączku i dopiero huk. Z tego co pamiętam, opakowanie było takie ala drewniane, że stylizowane na drewniane oczywiście, że było kartonowe, ale wiecie o czym mówię. Jeśli ktoś się zna, a wiem, że wśród moich widzów jest masa znawców starej pirotechniki, pirotechniki NWP, to napiszcie mi w komentarzu, co to by było, bo chętnie z nich postrzelam, dobrze je zapamiętałem jako dzieciak, więc chciałbym sprawdzić, jak będą wypadały teraz. Najwyżej sobie zniszczę kolejne dobre wspomnienia ze świetnym produktem <laughs> w mojej głowie, ale zobaczymy. Myślę, że warto to sprawdzić. Lubię takie starocie testować. Mam nadzieję, że wy lubicie oglądać takie filmy, które co jak co, nie oszukujmy się, są dość luźne, nie są jakieś super merytoryczne, ani nic w tym stylu, jak większość moich filmów <laughs> swoją drogą, ale po prostu dobrze mi się takie filmy kręci. Lubię sobie gadać bez sensu, więc wszystko się zgadza, <laughs> jakby nie patrzeć. Plus takie pikolaki fajne są. Muszę to przetestować też po nocy, jak to wypadnie. Nawet jak się tak rzuca i te pikolaki się nie kręcą, to tak czy tak wygląda to jak pikolak z ładną flarą, a nie oszukujmy się, no nie ma pikolaków z flarą za bardzo, chyba że płomień siarki uznać za flarę. Także bardzo, bardzo fajnie. Podobają mi się te petardy i jeśli znacie więcej petard starych, a może coś nowego takiego wyszło, fajnie by było, bardzo fajnie. Jeśli znacie więcej takich staroci właśnie z bączkiem, czy z jakimś ciekawym efektem, o który dzisiaj jest ciężko, typu stroboskop, a no dzisiaj mało petard ma stroboskop niestety, czy jakieś fontanny, bączki, piski, inne cuda, dajcie znać, jestem ciekawy, jakie to są produkty i chętnie je przetestuję, bo tak jak powiedziałem, uwielbiam petardy z dodatkowym efektem. Także trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że ten odcinek krótki, bo krótki, ale wam się podobał. I napiszcie mi, jak oceniacie te petardy i jakie macie z nimi wspomnienia, bo wiem, że na pewno dużo widzów z nimi wspomnienia jakieś ma. Może akurat były to kogoś pierwsze petardy? Kto wie.